Siemaneczko, cześć i czołem. Dobry dzień i w ogóle. Zagramy sobie dzisiaj w Skyrima. Znaczy, to jest początek gry dosłownie. Będziemy grać jako wysoki elf. Pójdę sobie w szkołę przywołania, aczkolwiek elf nie ma porządkowej cechy do tego, ale powinno być dobrze, bo ma zwiększoną ilość many. Jakby go nazwać? Jakieś takie potężne, potężne, budzące trwogę imię. O, to będzie idealne.
Nie jesteś chyba z ambasady Talmoru, jak reszta wysokich elfów, co? Nie, chyba nie.
No, na pewno.
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione na wyspę Somerset.
Jak widzicie, Skyrim jest trochę lekko zmodowany.
Za kapitanem więzień.
Znaczy lekko, no pięć modów jedynie zainstalowałem, ale od razu widać poprawę.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Oho.
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej uśmierci.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
To wy jesteście, jak sobie życzysz.
No dalej!
No nie powiem, odważny jest.
Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Au. To musiało boleć.
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Czyli mnie, tak?
Znowu, słyszysz?
Ja jestem następnym więźniem.
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Czyli co, będzie koniec gry. Jeszcze nie zacząłem grać, a już będzie koniec. Ożeż ty.
To ma być na otchłań!
Wartownicy, co widzicie?
Dobra, trzeba uciekać przed tym smokiem.
Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec! Świetnie!
Tędy, tędy, tędy. Dobra, dostaliśmy się jakoś do grodu.
Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasów? Powinniśmy iść dalej. Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy. No i proszę. Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru. Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś na te oparzenia.
No elegancko, dobra. Trzeba znaleźć jakiś... Zbroja wystarczy na razie.
Załóż tę zbroję i machnij parę razy tym mieczem.
Cesarska, ale...
Nie zatrzymujmy się. Coś jeszcze tam jest.
Szczerze, ten mod z oświetleniem jest fajny, ale jak się wchodzi już w takie jakieś dungeony czy zamki, to jest ciemno jak nie.
Słyszysz to? Jeśli chcesz umrzeć,
Wolność albo hańba!
to cię oduczy tchórza.
Dobra.
Zobaczmy, czy uda mi się otworzyć te...
Dalej.
Nie dam ci rady. Stary magazyn. Może znajdziesz tam jakieś mikstury. Pewnie się przydadzą.
Dobra, mam jakieś mikstury.
Już? Tędy. Pokój to...
Wolno albo Sovngarde!
No dalej.
Twoi towarzysze zjawili się w samą porę. Tym chłopcom najwyraźniej nie spodobał się sposób, w jaki zabawiałem ich kamratów.
Nie wiesz, co się dzieje? Smok atakuje Helgen.
Otwórzmy ten zamek. Poziom nowiców to nie powinno być trudne.
Proszę, nie zmyślaj. Choć z drugiej
Biorę tą szatę, bo ona dodaje do regeneracji i kaptur, który dodaje do magii.
strony rzeczywiście słyszałem jakieś dziwne dźwięki dochodzące stamtąd. Jasne, zabierz wszystko.
W sumie
Daj mi chwilę, muszę pomyśleć.
furia jest fajna. Ale będzie walczył z każdym, kogo spotka.
Daj się, póki jeszcze możesz. Wolność albo Sovngarde!
Dobra, już jest po nich. Oj. Mam za dużo ciężaru na sobie.
Dobra. Pająki.
Czekaj!
Okej, przeszliśmy wstęp do gry. Teraz idziemy do Rzecznej Puszczy. Kamień maga się zawsze przyda. Przynajmniej na początku. Jak wiadomo, jak się chce grać magiem, to to jest dobry kamień. Chyba że chcesz, chyba że ktoś chce grać nekromantą, to wtedy yy, jest kamień rytuału, czy jak to się nazywa.
No jesteśmy w Mlecznej Puszczy.
Nieco... Hadvar? Skąd? Chętnie pomagam przy... Co? To wyjaśnia co wcześniej. Smok! Jarl... Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem.
Dobra, od niego potrzebuję
Weź co chcesz. Oczywiście w najlepszą broń i pancerze.
jed-, jednej sztabki korundu i cztery skóry. Jest i korund. No, muszę sprzedać niektóre rzeczy. Ale zdecydowanie za dużo. Dobra, jedna sztabka korundu i skóra.
W porządku.
Też trzeba znaleźć plecak maga, który daje do dźwigu i do, ma i do magii. Ono jest w różnych. Jest plecak maga. Założymy sobie plecak. Teraz chodzimy do sklepu.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Nie wiem, co... Chyba mam gdzieś tu kilka starych ksiąg. Jeśli chcesz więcej, musisz iść do akademii w zimo... Przeklęci złodzieje! Tak jakby i bez...
Wujek Alwar, witaj.
Hadvar! Pan osobnie komu dzięki. Twój przyjaciel opowiedział mi o
Mogę posprzedawać te wszystkie rzeczy i kupić jakąś książkę z zaklęciem. Najlepiej, żeby to była spętana broń. Na sam początek. Bo z tego co wiem, na przywołaniu na, na samym początku się bardzo szybko level wbija. No nie.
Jeszcze mnie zaraził jakimś choróbskiem. Ale spoko, się znajdzie jakąś kapliczkę, to się od razu wyleczy. Fajne skróty. A w mieście u nadworne, u nadwornego maga można kupić jakieś zaklęcia. Mam nadzieję, że miał tam spętaną broń. Jesteśmy w Białej Grani.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Dobra, ale będzie ci patrzeć na ręce. Stać! Smoki szaleją, więc
Ale jest poziom. Dodamy sobie do zdrowia na razie. I do przywołania. No widzisz, przy-, przywołanie.
przejścia nie ma.
Dobra. I sprzedajemy
Zapłacimy, ile będzie trzeba.
Mam tu parę hmm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
jakieś fajne rzeczy. Wszystkie futra, nie futra, zbroje mi są niepotrzebne. Bo oprócz magii z przywołania pójdę też w magię przemiany. A tam masz, a tam jest automatycznie zaklęcie takie jak dębowe ciało, które daje <clears throat> współczynnik, współczynnik zbroi. Dobra, ci to nie sprzedam.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Dobra.
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje.
Zróbmy trochę eliksirów. Się sprzeda, będzie hajs.
I to jest dobra, uważona mikstura.
Okej, trochę zrobiliśmy.
Na moich półkach znajdziesz eliksiry, balsamy, okłady i... Jak się czujesz? Chyba trawi cię jakaś choroba.
A no tak, z kamienicy dostałem, będę musiał leczyć. Yy.
Mam niezły wybór mikstur i alchemicznych reagentów.
To, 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 to.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
No chodźmy teraz do kaplicy, do kapliczki Talasa się uzdrowić.
Masz bladą twarz.
Nie wiesz nic o naszej walce, naszym cierpieniu.
Pole Talmoru przeciwko własnemu ludowi! Jesteś! Przychodź! Więc powstańcie!
Okej.
Powstańcie, dzieci cesarza!
Wyleczyłem się. Trzeba iść kupić to zaklęcie.
W takim razie co mam zrobić? Nic?
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
Potrzebujemy więcej informacji.
Podejdź.
Więc w he...
Jarl będzie chciał z tobą.
Najsmi...
Utrzymuj dystans.
Co teraz powiesz, Proventusie?
Mam na ciebie oko.
Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Falkreath uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi.
Czy się nie stoisz?
Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Dobra, rob... proszę. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja.
Pracuję jako zarządca dla Jarla.
Zajmował się sprawą związaną
Dobra.
Przybywasz do... A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
z o smoku.
Jest spętany miecz. I przy okazji coś... O, te dwie rzeczy mi są potrzebne. Dwa zaklęcia.
Wiesz co? Jeśli masz zadatki, do...
Teraz przywołanie sobie damy do ulubionych. I przemianę dębowe ciało też do ulubionych.
Do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
Nie tak, czy odwrotnie.
Jestem taka zła, że nie wytrzymam.
O.
Ojciec kilka dni temu obiecał mi nową sukienkę. No i gdzie ona jest?
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
Chcę tę sukienkę już teraz.
Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc ja... Tak. Gdy mówię kurier, mam na... Prosto z mostu. Ja... Idź do Czarnych Głazów, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś.
Teraz to jest priorytet.
No, idziemy do Czarnego Głazu.
Wszystko, co pomoże w walce z tym smokiem.
Cześć! O, dziękuję! Niech bogowie mają cię w opiece.
Wiem, że rodzina i honor są dla ciebie ważne, ale nie stać nas.
Do następnego razu.
Wyżebrałeś coś dzisiaj, Brenuinie?
Masz rację. Naigrawaj się z żebraka jak wszyscy. Pracuję dla Belethora w sklepie wielobranżowym.
Dobra. No nie, znowu mnie zaraził tą chorobą.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
No elegancko już trzeci poziom. Jest i czarny głaz.
Czas zakończyć tę zabawę.
Załatwię cię.
Otworzę ci brzuch jak starą sakiewkę.
Dobra, doszliśmy do Czarnego Lasu. Także na razie tyle z grania. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia, cześć.